Ostatniej z serii, z pierwszej serii ze zwierzątkami, tej takiej polibagowej Friendsów, czyli 41019, żółwik. Opakowania, w sumie mówię, nie różni się od tego, co mieliśmy poprzednio. W prawym górnym rogu mamy żółwika z kokardką, co chyba sugeruje nam i te rzęsy, że może być to dziewczynka. Tutaj pokazana rysunkowo cała seria, nasz model. Z tyłu to samo, czyli figurka 1 do 1 i tu już jest bez rzęs, przynajmniej na obrazku. Tutaj też nie ma informacji na temat tego, żeby było coś robione w Chinach. Jak mówię, jak zawsze super. Stronka, ostrzeżenie, żeby nie łykać klocków, bo powodują niestrawność, że od lat 3. No to, ponieważ przekroczyliśmy 3 lata, bierzemy się za otwieranie pakowania. Po wysypaniu z woreczka mamy co? Mamy żółwika, troszeczkę, moment. Po wysypaniu z woreczka co mamy? Mamy żółwika naszego. No, jest żółwik. Kilka lunetek, listek. No, listek znamy. Tutaj powiem szczerze, jakoś bardzo w oczy nie rzucają się nietypowe elementy. No jedynym kolorystycznie jest ciekawym ten jasno-niebieski plate. Płytka nasza. Tu jakieś różowe studziki przezroczyste, jakiś transpink. No tu powiem szczerze, no na razie nic takiego bardzo przykuwającego uwagę nie widzę. Nie wspomniałem o instrukcji. Oczywiście zawiera informację o modelu alternatywnym, o tym, że można się zapisać do klubu Lego dla dziewczynek. Na co jeszcze mogą rodzice dziewczynek wydać pieniążki, jeżeli nie chcemy mieć więcej zestawów z Friendsów. Instrukcja taka sama praktycznie jak w pozostałych zestawach z tej serii Friends. Dobra, zestaw zbudowany. Krótka ocena. Powiem szczerze, że chyba najbrzydziej wymodelowana. Nie wiem czemu, po prostu coś do mnie nie dociera w tym zestawie. Akurat, jak mam być szczery, najmniej podoba mi się właśnie chatka zrobiona dla żółwika. Nie jestem do końca w stanie powiedzieć dlaczego. Ma w sobie czegoś, znaczy łatwiej powiedzieć, czego nie ma. Nie ma kolorków. Właśnie to, co podoba mi się w poprzednich zestawach, czyli w wiewiórze i w kocie, to te żywe kolory. Tutaj te kolory są takie strasznie, takie zwykłe, no nie licząc tej płytki, która taką tam słodycz oddaje. Zestawik jest taki troszeczkę Troszeczkę chyba za zwyczajny. Natomiast figurka. No figurka tutaj zasługuje na pewną pochwałę, gdyż poza tym durnym uśmiechem, no jest durny, zobaczcie, no nie jest durny, jest durny. Poza tym durnym uśmiechem jest najbardziej uniwersalna ze wszystkich figurek w tej serii. Jestem w stanie sobie wyobrazić, że używam tej figurki, robiąc jakiegoś moca z minifigami normalnymi. Nie wyobrażam sobie tego z wiewiórą, nie wyobrażam sobie tego z kotem. Wiewióra zwłaszcza za te wręcz mangowe prawie oczy odpada takich zabaw. Mamy naszego żółwika. Tutaj mówię, no nie ma co dodawać. Mniej ciekawych klocków, ale za to najciekawsza chyba z figurek. Oczywiście warto kupić, warto zainwestować te paręnaście złotych. W sumie całą kolekcję można za niecałe 50 złotych już kupić. Chyba warto, bo naprawdę ładnie będzie prezentowała się na półce.